Tak? O, widzę, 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 czekaj. Tylko ile to jest metrów? Dam kurwa 400. To ja. Ze snajpy, no. Zajebałem go! <laughs> 400 metrów. Jest drugi! Jest drugi. W lesie. W lesie jest drugi. Biega tam nad tym chłopem. Dobiłem jeszcze tego frajera. Nie, ale w lesie jest jeszcze jeden. Zajebałem go przy linii, przy płocie przy lesie leży. Jeden, a drugi gdzieś wpierdalał po lesie. Będzie, że go zajebałem, a nie, że... Ja stąd nie wyjdę, bo tu zombiaki mi podbiegły. Nie. Nie, dobra, czekaj, mam jak je zajebać. To ja wyjebałem sobie zombiaki z granata pode mną. No tam on pewnie kampi, kurwa, na zwłoki kumpla w tym, kurwa, lesie. To ja? Napierdalam zombiaki. Nie. Czemu nie mogę magazynku zmienić, kurwa. Kurwa. Co ja mam magazynek przełożyć, żeby go, kurwa... Czekaj, kurwa, magazynku nie mogę zmienić, oczywiście.
Ciekawe, czy zajebałem tego chłopa, bo jeszcze go dobiłem, ale... Dobra, biegnę. Tylko tłumik zdejmę. Snajpy. O, stary, mu wyjebałem hita, żeś to widział. Biegł, kurwa, chłop i dostał taką, kurwa, jak się położył nagle spać. Dobra, git. Jestem obok tej chaty, jak coś. Idę obczaić, czy on kumpla może nie zbiera z podłogi, czy coś. Jesteś w tej chacie? Dobra. Dobra, widzę, kurwa. Jest, lutuje, kurwa, kumpla, chłop. Biegnie, kurwa, po polu tam. Wiem, wiem, dobijesz go? Dobra. Ta, zombiaki mnie gonią.